Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym przechodzimy do tematyki złota. Ja wykonałam sobie takie opracowanie podręczne w kilku blokach tematycznych i będę je realizować w ramach odcinków. Nie wiem, ile tych odcinków będzie. Zobaczymy. W każdym razie w blokach będę mówić o wydobyciu, o podaży i popycie złota, o cenie złota. Potem powiem o złocie znajdującym się w rezerwach banków centralnych oraz o złocie, które NBP ma w rezerwach na tle innych wartości. To sobie zostawiłam na koniec. Do wykonania opracowania, czy prezentacji, czy podcastu korzystałam z danych pochodzących z trzech głównie instytucji. World Gold Council, czyli Światowa Rada Złota, czyli Międzynarodowe Stowarzyszenie Handlowe Branży Złota, utworzone w 1989 roku. Siedziba tego stowarzyszenia znajduje się w Londynie, biura w Stanach Zjednoczonych, Chinach, Indiach, Singapurze i Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Wiodącym celem Światowej Rady Złota jest promocja złota na świecie. Myślę, że nawet dość skutecznie ta promocja przebiega w ostatnich latach, ponieważ złoto bardzo zyskuje na wartości. A druga bardzo ważna instytucja to jest US Geological Survey. Jest to federalna agencja naukowa. Jest to federalna agencja naukowa działająca w ramach Departamentu Zasobów Wewnętrznych USA. Jest finansowana przez rząd USA i powołana ustawą Kongresu w 1879 roku. Jej misją jest dostarczanie danych naukowych na temat systemów Ziemi, zasobów naturalnych oraz zagrożeń naturalnych. Trzecia instytucja, bardzo, bardzo ważna, zwłaszcza jeżeli chodzi o rynek inwestycyjny oraz rynek rezerw banków centralnych, to jest London Bullion Market Association. Jest to międzynarodowe stowarzyszenie reprezentujące światowy rynek sztabek złota over the counter. No więc może jeżeli chodzi o rezerwy, to tak troszeczkę mniej, ale ten rynek złota, który jest dostępny dla większości mniejszych inwestorów, czy dla większości inwestorów poza bankami centralnymi. Zrzesza ona około 150 firm działających na rynku złota. Są to głównie producenci, dystrybutorzy i wszystkie firmy, które jakby z nimi współpracują. Jest przede wszystkim liderem i autorytetem. Utworzone zostało w 1987 roku, czyli tak samo jak World Gold Council, i pełni zasadniczo funkcję nadzorcy na rynku złota.
Dba przede wszystkim na rynku złota, ale także na rynku metali szlachetnych innych, bo nie tylko rynkiem złota zajmuje się London Bullion Market Association. Przede wszystkim wydaje certyfikaty LBMA. Te certyfikaty dają gwarancję, że producent spełnia najwyższe światowe normy bezpieczeństwa, jakości oraz przestrzega etyki wydobycia kruszcu. W Polsce przykładowo podmiotem akredytowanym przez LBMA jest KGHM Polska Miedź. Natomiast Mennica Polska, spółka akcyjna, jest członkiem stowarzyszonym. Mennica Polska to także jest właśnie instytucja, która generalnie jest grupą kapitałową, której główną działalnością jest produkcja wyrobów grawerskich, monet i medali, plus pełni także dodatkowe działalności, na przykład na rynku deweloperskim ochrony osób i mienia oraz przetwórstwa metali szlachetnych. Natomiast także Mennica publikuje wartościowe treści na temat rynku złota, także też zachęcam, żeby się zapoznawać. Bardzo pięknie, bardzo piękne są opracowania, bardzo ładne projekty. I oczywiście także korzystałam z opracowań, choć nie jest ich tak wiele, Narodowego Banku Polskiego. I teraz przechodzimy już do tematyki głównej. A mianowicie, najpierw powiemy sobie, jaka jest ilość złota na świecie w roku 2025 w tonach. Myślę, że ten temat jest interesujący, może nawet bardziej dla zwykłych obywateli niezainteresowanych inwestycjami czy dużymi inwestycjami, niż dla inwestorów. Ja myślę, że warto go omówić, rozpoczynając temat złota. Na świecie prawdopodobnie mamy 403 180 ton złota. Na pewno mamy na świecie 271 070 ton złota, z czego 216 300 ton jest już wydobyte, a 54 770 ton znajduje się pod ziemią. Co to jest za podział tutaj? Rezerwy oszacowane i zasoby nieoszacowane. Od razu nadmienię, że tutaj jest taka nazwa właśnie z angielskiego rezerwy i ona moim zdaniem jakoś powinna być zastąpiona, na przykład zasoby niepewne, dlatego że bardzo łatwo pomylić później na przykład w artykułach anglojęzycznych reserves z rezerwy pod ziemią z reserves, które znajdują się w bankach centralnych. I teraz jeżeli ktoś jakby wejdzie tak zupełnie nie znając rynku złota, może te sprawy ze sobą pomylić. No ale jest stosowane zamiennie.
O co tutaj chodzi? Rezerwy oszacowane. Chodzi o to, że żeby wydobyć złoto z podziemi, najpierw dokonuje się odkrycia, że to złoto znajduje się gdzieś tam pod ziemią. Potem robi się pomiary, robi się odwierty, tak żeby się upewnić, że ono tam na pewno się znajduje, a potem wykonuje się cały szereg projektów takich już bardziej intelektualnych, ekonomicznych, w celu oszacowania, czy jest możliwe wydobycie tego złota, oczywiście z udziałem inżynierów i geologów, czy jest możliwe wydobycie tego złota i różnych innych instytucji środowiskowych, czy jest możliwe wydobycie tego złota, czy jest ono opłacalne ekonomicznie. I otóż co do wielkości tych rezerw w ilości 54 770 ton, jest to oszacowane, czyli są już projekty, są już zrobione odwierty, wiadomo już, że to złoto stuprocentowo jest, być może zawarte są już umowy, prawda, odbioru tego złota z odbiorcami, z kupującymi. I tutaj jest ta pewność. Natomiast mamy jeszcze 132 110 ton zasobów tak zwanych nieoszacowanych, czyli jakieś grupy osób, jakieś grupy czy producentów, czy naukowców odkryły, że mogą znajdować się zasoby w ziemi, ale jeszcze nie ma dostatecznej pewności, nie ma dostatecznie opracowanego projektu, żeby stuprocentowo wiedzieć, że to złoto tam jest i w takiej ilości, że będzie w jakichś realiach ekonomicznych do wydobycia. I jeszcze powiedzmy sobie o złocie, które znajduje się nad ziemią. Otóż World Gold Council i inne zespoły naukowe wyliczyły, że w 2024 roku, ale no teraz też te dane są dostępne, złoto, które znajduje się nad ziemią, jest podzielone na 4 agregaty, a mianowicie ma formę biżuterii i tej biżuterii jest najwięcej, 45%. Ma formę sztabek i monet i innych tego typu wyrobów, w tym również częściowo wlicza się tak zwane EFTS-y, czyli instrumenty finansowe zabezpieczone realnym złotem fizycznym. Tej formy złota, która jest używana albo w celach tezauryzacji wartości, albo w celach spekulacji, albo w celach, co jeszcze, żeby ochronić wartość, żeby zarobić na tym, no właściwie w tych dwóch celach, jest 22%, w każdym razie w celach inwestycyjnych. A jeżeli chodzi o zasoby rezerw banków centralnych na świecie, to złoto należy do nich, znajduje się w ich rezerwach w 17%. Pozostałe złoto, czyli złoto techniczne, złoto znajdujące się w różnego rodzaju artykułach, na przykład w telefonach, W urządzeniach elektronicznych, a także złoto, które zostało spożytkowane na potrzeby gałęzi medycznych, jest około 15%. Takie są proporcje tego złota, które zostało wydobyte od początku. To jest mniej więcej od XV wieku. Ja ewentualnie się poprawię w kolejnym odcinku, bo zaraz sprawdzę, czy od kiedy wydobywane jest złoto w jakichś racjonalnych wartościach, pewnie głównie w celach handlowych. Ok, w tym odcinku dziękuję za uwagę. Za chwilę następny.